Pobudka o godzinie 6, czyli w Polsce to już godzina 12, więc szybciutko piję poranną kawę i siadam do pierwszych spotkań.
Godzina za 15 siódma. Ja się celowo przebrałam, a raczej narzuciłam na siebie bluzę, ponieważ za chwilę będę miała pierwsze spotkania z moim zespołem, no więc głupio robić spotkania w szlafroku. A ponieważ mam tu dużą różnicę czasu, bo aż 6 godzin, więc o mojej godzinie 7 tam, czyli w Polsce jest już godzina 13, dobrze mówię tak, 6, 12, 7, 13, więc jest już taka dobra połowa dnia, dlatego staram się, zanim jeszcze się rozruszam, umyję, przygotuję na dzień, staram się załatwić te najważniejsze spotkania, żeby mieć poczucie, że tak troszeczkę nadrobiłam ten dzień, bo wiadomo, maile, wiadomości można odpowiedzieć troszkę później. Natomiast codziennie mam jakieś spotkania, które jednak staram się ogarnąć wcześnie rano, żeby po prostu móc iść dalej z dniem. Tutaj już kilka razy pokazywałam w moich vlogach moje niezawodne światełko do rozmów. Bardzo polecam.
Ja wczoraj wieczorem przeglądałam wszystkie materiały Małgorzaty, więc według mnie ona jest gotowa na ten webinar. Ten webinar jest nieźle przygotowany. Jej reklamy, teksty są ok, grafiki też wyglądają dobrze, więc jedyne, co teraz trzeba zrobić, to puścić jej reklamy według tego nowego algorytmu, bo ona nie do końca wie, co ma tutaj zrobić. Jako że ona bardzo chce iść na małym budżecie i nie chce wydawać za dużo, ma taki opór przed tym, no to uzgodniłam z nią, że nie będziemy jakby puszować większych budżetów na razie i zrobimy to, będziemy robić takie mini testy na tych kilku grupach i zobaczymy, które kreacje załapią.
Bardzo lubię ten moment, kiedy koło godziny 9, po 2, 3 godzinach pracy wyglądam za okno, patrzę na te wieżowce i widzę, że już jest dzień. A na dole, patrzcie, te nowojorskie żółte taksówki, które tutaj, gdzie mieszkam na Manhattanie, są absolutnie wszędzie. Słuchajcie, po prostu oszalałam na punkcie tych mięciutkich kapci. Przywiozłam sobie z Londynu. Dosłownie takie przytulanki. Polecam o rozmiar większe. No, chodzi się jak w chmurkach.
Stylóweczka na dzisiaj ogarnięta. Lecę teraz do biura, taki jest jakby coworking biuro. Rano oczywiście pracuję z pokoju, z mieszkania, bo jeżeli zaczynam o godzinie 6 czy 7, żeby nadrobić tą różnicę czasu z Polską, no to wiadomo, że tego czasu jest trochę mniej rano i ten czas się bardziej rozchodzi. Natomiast teraz chciałabym sobie już normalnie popracować w jakiejś przestrzeni biurowej, żeby nie siedzieć cały czas w tym samym mieszkaniu. Później mam w planach wypad do muzeum, no bo wiadomo, w końcu Nowy Jork to Nowy Jork. Stylówka ze swetrem też ogarnięta. Laptop. Lecę teraz do takiej przestrzeni biurowej. No i cóż, czas zacząć dzień pracy w Nowym Jorku. Dobra, jestem na drugim pięterku. Tutaj mają taki coworking, biuro. Darmowa kawka i woda za mną. Chociaż staram się tyle kawy nie pić. Także faktycznie plusem w Stanach jest to, że w prawie wszystkich budynkach, oprócz tego, że masz siłownię, więc po prostu dotarcie na tą siłownię, jak dużo rzeczy w twoim życiu się dzieje w ciągu dnia, jest dużo łatwiejsze. A po drugie, że wszędzie są miejsca do pracy. Więc dla kogoś takiego jak ja, kto ma dużo rzeczy do ogarnięcia, no bo wiadomo, dzisiaj pracuję, mam spotkania, jestem w Nowym Jorku, więc też bym chciała zobaczyć coś. Wiadomo, po południu będę starała się zobaczyć na przykład dzisiaj Guggenheim Museum, Park Centralny. W Parku Centralnym będę reklamy nagrywać, więc takie rzeczy po prostu bardzo pomagają, jak nie muszę aż tak dużo czasu tracić na dojazdy, na dotarcie z jednego miejsca na drugie. Okej, ponieważ rano ogarnęłam najważniejsze spotkania, teraz mam głównie do odpowiedzenia wiadomości, komunikacja ze studentami, kilka feedbacków, mam dodania do stron. Bardzo często robię tak, że patrzę na strony i po prostu nagrywam taki dokładny wideo feedback, bo często jest tak, że te strony trzeba kilka razy poprawiać, więc można fajnym wideo feedbackiem poprawki zasygnalizować, opisać komuś. I w zasadzie tak, myślę, że posiedzę tu takie dobre 2 godzinki, bo mam trochę tego. A potem w planach mam Guggenheim Museum i Park Centralny. Ponoć Guggenheim Museum, przepiękny budynek, nie byłam jeszcze. No Park Centralny, nikogo chyba nie trzeba przekonywać. I myślę, że w Parku Centralnym spróbuję sobie dzisiaj nagrać reklamy. To będzie hicior. Dobrze, Kasiu.
Przede wszystkim zwróciłabym uwagę na estetykę strony. Wydaje mi się, że to jest najsłabsza część tej strony. Tekst jest bardzo fajnie napisany, tak jak już sygnalizowałam Ci wcześniej. Natomiast popatrz, przede wszystkim na komórce te wszystkie rzeczy rozchodzą się, nagłówek na 5 linijek, spokojnie to można pomniejszyć. I wygląda to wszystko jak ściana tekstu, więc popatrz, tak wygląda nasz szablon, widzisz? Tutaj Ci pokazuję, tak wygląda nasz szablon. I popatrz, ile masz białego miejsca między sekcjami, między linijkami, a popatrz, co jest u Ciebie. Więc na Twoim miejscu to bym zmieniła. Ja już chyba będę kończyć na dzisiaj. Wydaje mi się, że zrobiłam kupę dobrej roboty, przynajmniej z punktu widzenia produktywności i z punktu widzenia tego, żeby być po prostu na bieżąco ze studentami, odbyć wszystkie konsultacje, odpowiedzieć na wszystko, co miało być odpowiedziane, dać feedback, więc czuję teraz, że faktycznie mogę coś innego zrobić w tej drugiej połowie dnia. Nie wspominając o tym, że przecież o mojej 12 jest już godzina 18 w Polsce, więc też czuję, tak jak rano czuję ten stres, że powinnam być jednak online jak najwcześniej, to gdzieś tam od 12, 13 mam świadomość, że czy odpowiem teraz, czy za kilka godzin, to już nie ma znaczenia, bo to jest poza takich przysłowiowych biurowych godzinach, więc taki troszeczkę czuję większy luz.
Łapiemy teraz żółtą nowojorską taksówkę i jedziemy do Guggenheim Museum koło Parku Centralnego. Moja ulubiona część tego wspaniałego muzeum to oczywiście impresjoniści. Tutaj podziwiam obrazy Paula Cézanne'a. Na szczęście poszliśmy w środku tygodnia, w środku dnia, więc uniknęłyśmy tłoków. Natomiast kafejka w muzeum jest fatalna, obsługiwana przez jakąś firmę zewnętrzną. Nie polecam. Po muzeum poszliśmy do Parku Centralnego. Nie wiem, co się stało, że gdy w Polsce już była jesień, to tutaj było kompletne lato. Chodziłam chwilę, szukałam miejsca na nagrywki. Wiadomo, musi być dobre światło, nie za dużo ludzi, a jednocześnie musi być widać, że to jest Nowy Jork, więc dość niełatwe zadanie. No ale się udało.
Przyznam, że o godzinie 18 byłam już naprawdę zmęczona. Miałam zresztą za sobą pracę od samego rana, spotkania na Zoomie, feedbacki dla studentów, potem galeria, co też jest przecież troszkę męczące, nagrywanie w parku. Dlatego postanowiłyśmy pójść na kawę do Boathouse'u, czyli takiej kafejki, restauracji nad jeziorem, nad łódkami. Jest naprawdę przepięknie. Wracając z Parku Centralnego, natknęłam się na taką skałę widokową. Zresztą, jak widzicie, w tle jest bardzo dużo osób robiących zdjęcia, ponieważ pięknie widać wieżowce Manhattanu, nawet jak światło jest nieidealne. Więc szybciutko wyciągnęłam moją tajną broń, tripod, i zrobiłam kilka szybkich nagrywek. Próbowałam jeszcze nagrywać z kilku innych miejsc, no bo fajne widoki. Byłam na Trafalgar Square, ale tam jest tragicznie. Jest tak głośno, tłoczno i brudno, że mimo tego, że jestem przyzwyczajona do takiego miasta jak Londyn, uciekłam stamtąd po 5 minutach.
Godzina prawie 19. Ja w końcu wróciłam po swoich wojażach dzisiaj. Mocno jestem zmęczona, bo to był długi dzień, dużo nagrywek, nagrywanie reklam, praca, muzeum, park centralny, Central Park. Więc teraz chwileczkę odpocznę. Oczywiście jak zwykle będę sprawdzać maile i wiadomości, bo wieczór jest takim dobrym momentem tutaj dla mnie, gdyż w Polsce jest godzina pierwsza, więc wiadomo, nikt mi nie przeszkadza, nikt do mnie nie dzwoni, nie pisze, więc to jest taki czas tylko i wyłącznie dla mnie. No a potem idę na jakiś obiad. Restauracja zdaje się, nazywa się Starks, jakiś steakhouse, ponoć bardzo, bardzo dobry. Więc chwilę odpocznę, sprawdzę, co mam do sprawdzenia i idę na jakiś obiad.
Ostatecznie zmieniłyśmy zdanie, postanowiliśmy pójść do japońskiej restauracji Sakagura. Restauracji, która jest dość dobrze ukryta w podziemiach, nie ma tam żadnych oznaczeń. Natomiast jeżeli uda Wam się tam trafić, jedzenie jest przepyszne, przepiękny wystrój, naprawdę polecam. I tym sposobem doszliśmy do końca tego dość długiego dnia. Dobranoc!